Witajcie! Tutaj najpotężniejszy Saiyan na świecie, raczej człowiek pięta komara. I będziemy rozpierdalać wszystkich dookoła. No. No, mamy teraz za zadanie, nie? Wykopać jakieś tam groby. Raczej nie groby, co ja pierdolę. O, takie coś mamy. Takie gówno porozpierdalać. Znaczy pozbierać, czy chuj wie co. Kurwa. Jeszcze ten idiota nie zginął? No. Mam smutną, może szczęśliwą wiadomość, nie wiem jak dla was. Jak na razie to mnie nie oglądacie, nikt mnie nie kocha. No, że save z Alana Wake'a mi się usunęły, ponieważ wczoraj? Wczoraj? Tak, wczoraj, 13 piątek, popsuł mi się komputer. I się bardzo wkurwiłem, więc musiałem dzisiaj robić formatę. No, a jak to się stało? Byłem sobie na komputerze, robiłem sobie tam własne sprawy, nie? No i tak, wiecie, się zaciął, nie? No i później, kurwa, chciałem go włączyć, a w sensie zrestartowałem, zaciął się, no dobra. Każdemu się zdarzy, nie? Że się zacina. Dobra, jeszcze raz. No znów się zaciął, nie? Trzeci raz włącza się, no to uruchomiłem tego naprawę systemu, nie? Przy naprawie systemu zaciął się. No więc to się wkurwiłem, no to zjebnąłem mu formata. Znaczy na dysku C, nie? A na dysku D miałem te gry, nie? No to nie wiem, czemu te save'y się posuwały, to ja chuj ci wie. Czegoś czasami takiego czegoś nie lubię. Kurde, myszka się zacina. Trochę sobie pogramy w tego Dragon Balla. Może przetrwamy do 40 poziomu. Nie wiem, ile to będzie odcinków. W pizdę na pewno. Ale też będę grał w inne gry. Jeszcze się nie zrespiło. Boże. O, po tym moście jak tam się idzie, tu, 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 to tam jest ten, wioska Smurfów, nie? Tych Eskimosów, nie? Tych Indianów.
No i tam można na 30 sobie poziom, w sensie to jest, że tam ta do kurwa co ja pierdolę. Ja pierdolę. <laughs> Kurde, ten. Jak to się kurwa mówiło na to? Tam do góry, że się wchodzi na sam szczyt do kota, nie? I tam można mieć ten, że będzie się dorosłym, o. Jeszcze zostało? O, wykonałem misję. Przy okazji, nie. Idę tu. Poczekajcie chwilę. Jeszcze napisać SMS-ka. Cześć debilu. Cześć zjebie. Czekaj, gdzie to było, że ten... Daj F8, pobiegniemy szybciej. Gdzie to było, że można odkryć mapę chyba gdzieś tam. Muszę odkryć. Jakiś murzyn biegnie? Do drugiego murzyna? Będzie mu pierdalał lachę. O. Do tej cipy. Idziemy do murzyna. Ale masz klatę. Ach, ale luj zjebany. Dobra. Czy gdzie to było? Na prawo? Kurwa się czy nie. Żul na motorze. Na motocyklu. O, tam to było. Jak ja pamiętam. Ta kula. O, jest ta kula. No, ta kula służy do odkrywania tam poszczególnych map. W sensie o to, że ta część zniknie teraz, nie? Patrzcie na to. Ju, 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 ja. Ja. Ale ja. A co to kurwa jest? Tego nie było. A idę tam. Jajcony, ja tam chuj idę. A może to jest tam ten robot? Chuj wie. Mogę się przejść. Ech.
Motorynkę trzeba sobie kupić. Inwestować. A ja nie mam kasy, jestem kurwa biedny, ty. Ile tu kasy? No to... Dawaj. Ja. Trzeba porobić jakieś rzeczy i posprzedawać. No tak, no po 30 levelze tak wpadają takie normalne rzeczy, nie? W sensie o to, że... Co to jest TD? Chyba daleko do tego? Daleko chyba. A, to chyba to jest te. Jak dupa. Aha. Tu trzeba iść w 10 najlepiej. Tu się teleportuję z kimś, nie? Na przykład, nie wiem, ja z bratem byłem, to kurde się teleportowaliśmy. Na początku nie, to był chyba, o Jezus, który poziom 30? Nie, czy nie, nie 30, co ja pierdolę. 38? Jak dwóch nie daliśmy rady. No nie wiem, tak w 4, w 5 minimum. Jeszcze musi być Bubu, który leczy, bo takie tam, o. Wejdę? O. Jestem pro. Tu kurde misja to jest misja na nie mój level, jak na razie. Jak zgadnę, ten DVPP gra, kurwa, jaki maniak, ty. Ile może napierdalać w tą grę, nie? Nie? Kurwa mały. Ech, dobra, trzeba robić dalej misję. Trzeba szybko zdobyć ten level. Się kurwa... Się expi jak? Nie wiem. Gluby, gluby, co masz tubego? O! Dużo, dużo expa. Dużo expa. Tu coś muszę rozpierdolić. I life, dużo exp. Przygoda, przygoda. Kick. 500? 1500. O. Co? A. Kaioken sobie nie chciał dużego dzieciaka mieć. Sobie pierdolą, tak? Cwaniak.